I konie ruszyły. Dobrze przyjęła start Regina Force, idzie przy kanacie, środkiem toru mocno Stage Door. Dobrze także Smooth Queens i Icetyna. Regina Force spada na czwarte miejsce, ale idzie przy kanacie, za nią Jerseyka oraz Malu. Prowadzi wyraźnie Stage Door, do celownika ma siedemset metrów, za nią Smooth Queens, po zewnętrznej Icetyna, a tutaj przy kanacie skraca sobie drogę Regina Force. pięćset metrów do słupa. Bardzo ładnie Stage Door, ale ładnie też przy kanacie galopuje debiutantka Regina Force. Stage Door, Regina Force, rozpędza się Malu, dalej Smooth Queens, Icetyna i Jerseyka ostatnia. W celowniku Stage Door pierwsza, druga Malu, trzecia Smooth.